W tym odcinku, widzowie, spróbujemy się podjąć niemożliwego, a mianowicie będziemy próbować zrobić sobie koskę z 20 zł. Będzie to nie lada wyzwanie, ponieważ no, najtańsza koska aktualnie kosztuje około 460 zł, ale spróbujemy. Spróbujemy, damy radę. Oczywiście każda Sigma, która <laughs> wpisuje tutaj kod Starmii może sobie wygrać ponad 8000 zł. Jak widzicie, CSGO-Skins wprowadził nową rzecz. Mamy tutaj szansę na zdobycie tego przedmiotu, zostały zwiększone. I zobaczcie, tutaj to jest wywalone ostro. Może dlatego, że jeszcze nie zeszła ta kosa i koska za 2000, no widzicie, jest naprawdę grubo, więc polecam bardzo, bardzo serdecznie brać udział. Przy wpłacie dosłownie samo was dołączy, nic nie musicie klikać, więc to naprawdę spoko opcja. A my Co? Nie, dobra. To nie, to tak nie może być. Tak to nie może wyglądać. Widzowie, nie dziwcie mi się w tym momencie, że ja idę all in, bo powiem wam szczerze, że to, co zobaczyłem, to jest jakaś masakra. I to nawet na 4 osoby. Najwyżej dacie mi jeszcze jedną szansę, ale na 4 osoby możemy sobie, kurde, spróbować. No ciekawy jestem, jak to poleci. Damy sobie bociki, bo widzę, że nikt dołącza. Kurde, jakby jedna osoba dołączyła. Dobra, nie dołącza, dajemy sobie bota. No dobra, zobaczmy, widzowie. Pierwsza skrzynka na buście, także ona będzie miała dużo do powiedzenia i ma tyle do powiedzenia, że daje nam drugie miejsce. Pierwsze w sumie nie jest jakoś tak daleko, więc nie ma tragedii, naprawdę. Może mogło być o wiele gorzej. No ale na końcu jeszcze będą dwa boosty, także zobaczymy. Jak na razie lecimy sobie na skrzynkach z wlepkami. I co? Nie wierzę. Nie wierzę. Skrzynka za 3 złote, tak? Chcecie mi powiedzieć, że to była skrzynka za 3 złote? Ej, jakby mi teraz dało tak 12 złotych przewagi, ale bym to chyba zniszczył biurko. No ale niestety, dobra, zobaczcie sami to, nie? Zobaczcie sami to. Powiem szczerze tak, dajcie mi jeszcze jedną szansę, widzowie, bo na ten moment jest naprawdę ciężka sytuacja i ja znowu robię bitwę na 4 osoby, znowu robię bitwę na 4 osoby, znowu daję teraz tych skrzynek, trzeba nawalić naprawdę, ich trzeba nawalić grubo. I na koniec dwa razy skrzynka na low case, na buście, 4 osoby, tryb standardowy, 9 skrzyneczek. Spróbujemy sobie teraz to walnąć. Leszek oficjalnie jakiś dołączył tutaj do nas. No i się obdygał, wyszedł, no to niezły, niezły Lechu. Dobra, próbujemy dalej, walczymy dalej, widzowie, nie poddajemy się, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie wychodzi na to, że no jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Patrząc na moją historię bitew na CSGO Skins, to ciężko. Kurde, no może mi poleci coś drogiego.
Fajnie by było. Dobra, coś jest, coś jest. Ile to jest warte? 15 zł. Zaznaczamy swoją pozycję w tym momencie. Fajnie jeszcze jakby dobiło czymś, żeby był ten profit, żebyśmy kurde się odbili od tego samego początku. Bo na razie to jest średnio, na razie to jest naprawdę średnio w sumie. O, kolejne 15 zł. Ej, nie, dobra, ta skrzynka za niecałe 3 zł to jest jakaś chora skrzynia normalnie. Patrz, co teraz tutaj dropi. Po piątaczka wjeżdża, dorzucają do puli, sponio, sponio. No i mamy winka, tak? Za drugim razem nam się udaje wygrać pierwszą bitwę 83 zł. Powiem wam tak, no tutaj chyba nie trzeba nic mówić. Po prostu robię od razu kolejną bitewkę, teraz tym razem na underdogu. I daję sobie tej skrzyneczki na Jesterze razy 5. Coś takiego. Na Jesterze i tutaj 3 na buście. Coś takiego. Coś takiego. Dwie osoby, niech będzie underdog. Zanim jednak tą bitewkę rozpoczniemy, wylosujemy sobie wyniki na skina z poprzedniego odcinka z CSGO Skins. Także uwaga, spośród komentarzy wygrywa Cyc. Gratuluję, stary. Spełniasz warunki. Tak samo tutaj wszystko też się zgadza, także skin trafi do ciebie w ciągu kilku dni. Gratuluję ci, mordeczko, a my teraz wystartujmy. Wystartujmy tą bitwę, wystartujmy tą batalię. No i dzień dobry. Pięknie rozpoczynamy Max Winem. Pięknie rozpoczynamy Max Winem. Max Win dla bota Emily poleciał w pierwszej skrzyni. Dalej, kurde, dyszka tutaj teraz wjeżdża na dobitkę balansu. Przypominam, że jedna skrzynia kosztuje 9 zł, także no, jak na razie to nie. Po co? Po co? Po co? Płakać mi się chce, widzowie. Naprawdę. Nie wierzę w to, nie. Po prostu w to nie wierzę. Nie ma szans na wygranie tego. Nawet Max Win by tutaj nic nie dał. No, ja pierdzielę. Ile on wygra? 200 zł. To tu jeszcze jedna bitwa i kosa by była. No nie wierzę, no nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Powiem tak, kij już w te próby. Czekaj. Jak ja mam? Aha, bo mi jeszcze zostało. Ty, dobra, to nie jest koniec. To nie jest koniec, to się nie kończy, widzowie. W takim razie 4 osoby. Bo inaczej nie będzie, inaczej naprawdę nie będzie. Powiem wam szczerze, że jestem naprawdę bardzo, bardzo zły, że coś takiego ma miejsce. Także dajemy sobie bitwę standardową na osób 4. Jak nam to nie wejdzie, to będzie po prostu koniec challenge'u. I jak już to teraz nie wejdzie, to ja po prostu robię bitwę za wszystko, co mam w ekwipunku na 4 osoby, nie? I to jest już postanowione. Ale nam to wchodzi teraz, później odbijamy się od dna i robimy kosy w tym odcinku końcowo. Taki jest plan. Sprawdźmy to. Pierwsza skrzynia. Spoko, spoko. No i do dupy już jest, ja pierdzie.
Już jest ciężko. Dobra, po bitwie. No nie, nie wierzę, po prostu nie wierzę. No i niestety, stety, niestety, ale nasz plan będzie musiał dojść do skutku, mianowicie tą bitwę już na raczej 100%. No jeszcze dobra, były procenty, ale niestety nie dla nas. I bitwę sobie przegrywamy, dlatego teraz wszystko sprzedaję całe w ekwipunku, mamy 128 zł, bitwa na osób 4 i teraz tak, tych jesterów na początek 3, tych jesterów bierzemy sobie 5 i później... A czekaj, mógłbym zrobić... Dobra, tak mogę, spoko, tak mogę, tak w takim razie robimy. Tylko i wyłącznie jestery. Startujemy tą bitwę, a wy widzowie, jeśli chcielibyście wygrać skina w tym odcinku w ogóle o wartości 50 zł, zostawcie łapę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie mi jakąś bitewkę, o to niezły max win na początek, napiszcie mi jakąś bitewkę do 20 zł i tą bitewką rozpoczniemy sobie kolejny challenge, coś takiego. A my zobaczmy tutaj teraz. Ciężko, ciężko, naprawdę ciężko. Muszę przyznać, że musimy liczyć na Max Wina teraz to już całkiem. Musimy liczyć na Max Wina w dwóch ostatnich skrzyniach. Oj widzowie, widzowie, no proszę, proszę, proszę. Coś poleciało. 128 zł, prowadzenie nagle. Dobra. No i po akcji. Nie wiesz. Dobra, kończymy, kończymy widzowie. Dzisiaj niefortunny odcineczek totalnie. Challenge się niestety nie udał. To tyle, to tyle. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że byliście. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. No i co, życzę wam widzowie dobrej nocki. Pamiętajcie o konkursach. Konkursy na CSGO Skins, rozdania. Naprawdę gruba kwota, 6 kosek. Polecam i żegnam się. Trzymajcie się. Elo.